Zobacz, no co morze wyrzuciło. Ej, ty! Do którego klanu należysz?
Do żadnego. Jestem z kontynentu.
Tu piją tylko wojowie ze Skellige.
Nie szukam kłopotów.
Patrzcie, ludzie, starczy podnieść głos, a już kuli ogon, jak pies, co w nocy słyszy wycie wilka.
Chcesz zjeść? To wyjdź na podwórze i czekaj. Co w miskach zostawimy, Ilga za płot wyrzuci.
Kto podróżnego pod dach nie przyjmie, ten hańbą się okrywa i wstydem. Ojciec was nie uczył?
Uważaj, co mówisz o moim ojcu, Jorund, bo pójdziesz spać pod kurhanem.
A ty, obcy, zapamiętaj, to nie Kaer Trolde, a my nie An Craite. Nie chcemy tu gości. Tfu!
Ciebie podróżni nie drażnią?
Drażnią mnie głupcy, niezależnie od tego, skąd pochodzą.
Geralt z Rivii, Wiedźmin.
Jorund, syn Sigwalda. Jak nie masz z kim wypić, usiądź ze mną. Podzielę się miodem i opowieścią. Tak, Geralt?
Rzadko wzbudzam aż taką sensację. Chyba nieczęsto macie tu gości z kontynentu.
Ano nie. Jak już ktoś z Temerii czy Redanii odważy się przypłynąć na Skellige, to zawija do Kaer Trolde. Bo tam port dobry, kupców sporo i Jarl, który patrzy na obcych łaskawszym okiem.
Ci dwaj, którzy mnie zaczepili. Co to za jedni?
Kory i Kraki, same z nimi kłopoty. Tak jak z Leifem, ich ojcem.
Jakaś ciekawa postać?
Zależy. Jeśli interesują cię kłamcy i tchórze, to bardzo.
Zabiłem potwora z latarni. To był pokutnik. Wyjątkowo groźny rodzaj upiora i wyjątkowo rzadki.
To skąd się wziął na Eldbergu? To zawsze była spokojna wyspa. Nawet syreny gniazd tam nie wiły.
Ktoś popełnił tam jakąś zbrodnię, coś strasznego. Krótko mówiąc, musicie poszukać nowego latarnika. Ale mniejsza z tym. Przejdźmy do następnego punktu mojej nagrody.
A proszę, przygotowałem zawczasu. Zasłużyłeś na każdą monetę. I kolejkę! Twoje zdrowie!
Bywaj.
Znowu on! Zasmakował ci skelijski miód, przybłędo.
Niczego sobie, dziękuję.
To kup pantalek na drogę i wypierdalaj.
Widzę, żeście nic nie zrozumieli o prawie gościny. Trudno, skoro trzeba, to pięściami wyłożę.
Daj spokój, Jorund. To tylko żarty. Słabe, ale zawsze.
Nie, jestem poważny. Śmiertelnie poważny.
I głupi jak źrebak, co się szaleju nażarł. Ale ja już was naprostuję.
Zostaw Gary, chodź, dzieje się! Obcy mnie tej zniewagi nie odpuszczę.
Jorund!
Tyle rajdów, wojen, pojedynków. I zginąć z ręki takiej miernoty.
Spokojnie, sprowadzę znachora.
Nie ma co. Przebił mi płuco. Utopię się we własnej krwi. Ulej czasem miodu za moją pamięć. Za Jorunda, syna Sigwalda, co żył godnie, a zmarł głupio.
Twoi synowie, oni...
Co z nimi? Mów do diabła.
Zginęli z ręki jakiegoś obcego.
Kori, kraki. Miałem tylko dwóch synów, a ty ich zabiłeś, przerwałeś mój ród.
Przykro mi, ale to nie ja szukałem zwady.
Czy obcy mówi prawdę? Kto pierwszy dobył miecza?
Nie wiem. To się wydarzyło szybko, a myśmy już parę rogów osuszyli.
Twoi synowie nie respektowali praw. Gdyby nie Jorund, już za pierwszym razem by...
Ród Jorunda i mój dzielił Bloodsfate, zemsta krwi. Co zrobił, czy powiedział, nie ma dla mnie znaczenia.
Nie chcę przelewać więcej krwi, ale jeśli trzeba, będę się bronić.
Będziesz się bronić przed Jarlem. Jeśli Lugos szalony uzna, żeś niewinny, odejdziesz wolny.
Mam się zdać na sądy człowieka, na którego wołają szalony?
Albo walczyć z całą wsią, a wszystkich nie pokonasz, choćbyś miał i trzy miecze.
Niech będzie, prowadźcie.
Zachciało mi się pójść do tawerny. Kiedy będę sądzony?
Kiedy Jarl cię zawezwie, czyli nieprędko. Im kto dłużej siedzi w kamieniołomie, tym mniej będzie pyskaty, jak przyjdzie do sądzenia. Ten tu czeka drugi rok, tamten trzeci.
Lugos przecież mówił, że sąd będzie dziś. Zapomniałeś?
A tak, racja, chodź.
Początki mojego rodu sięgają czasów Ubina Wielkiego, a ten pies go przerwał. Musi za to zginąć.
Ja tu wydaję sądy, Leif. Pamiętaj o tym.
Przecież to przybłęda, obcy. Nie zasługuje ani na proces, ani nawet na śmierć od miecza. On...
Nie przerywajcie sobie, z chęcią posłucham.
Geralt, nie myślałem, że tak szybko się znów zobaczymy.
Zaprosiłeś mnie na swoje ziemię. Powiedziałeś, że znajdę tu robotę.
Tak, przy zabijaniu potworów, nie ludzi. Przejdźmy do rzeczy. Leif twierdzi, że zamordowałeś jego synów, Koriego i Krakiego. Co ty na to?
Walczyłem w obronie własnej, Jorunda.
Nikt nie potwierdził twoich słów.
I nikt nie potwierdzi. Zawsze łatwiej powiesić przybłędę niż sądzić swojego, co?
Ha! Masz gadane.
Gadane? On mnie obraził, Jarlu. Mnie i cały nasz klan. Kodeks przodków mówi, że...
Cicho! Już podjąłem decyzję. Geralcie z Rivii, uznaję cię winnym podwójnego morderstwa. Karą za to jest śmierć przez uduszenie. Ale możesz się jeszcze wykupić, płacąc wagę Koriego i Krakiego w srebrze.
Rozłóż płatność na raty. Wiedźmini długo żyją, więc może pod koniec przyszłego wieku się spłacę.
Mam lepszy pomysł. Sam zapłacę wykupne.
Co? To wbrew wszelkim prawom!
Ja tu ustanawiam prawa. Wracaj do domu, Leif, bo jak mnie zeźlisz, przywiążę ci wór z tym srebrem do szyi i wrzucę do morza.
Miły gest, choć pewnie nie bezinteresowny.
Powiedz no, Wiedźminie, masz honor?
Mam.
Zadość uczyniłem Leifowi w twoim imieniu. To znaczy masz u mnie dług dumy i musisz zrobić, co rozkażę. Więc słuchaj uważnie. Mój syn Lugos Siny pojechał na wyprawę, ale nie przeciw czarnym czy łupić klasztory. Zachciało mu się płynąć do jaskini snów na południu wyspy, a stamtąd się nie wraca. Cwany z ciebie chłopi dobry w mieczu, co rzadko idzie w parze, dlatego masz mu pomóc. Potrzebuje dziedzica, jaki by nie był. Zabieraj rzeczy i rób co rzekłem, albo na zawsze stracisz godność i imię.
Nieprzespana nocka, co?